Dzień dobry. Z tej strony Tomasz Ogaczewski, Ryby Mają Głos. Dzisiaj odcinek, w którym przedstawimy Wam uczestniczki naszego wspólnie organizowanego eventu, jakim są Mistrzostwa Kobiet, które będą się odbywać na Kuterporcie. Uczestniczki być może już znacie, przedstawiły się Wam same na swoich profilach facebookowych. Natomiast umówiłem się z nimi, że poprosiłem je tak naprawdę o to, żeby podesłały mi jakieś zdjęcia, swoje zdjęcia, którymi chciałyby się Wam zaprezentować, oraz poprosiłem je o kilka zdań o sobie. Jeżeli czegoś same nie powiedziały, to ja przeszukałem też ich profile i internet oraz opowiem Wam, czy znam, nie znam, jakie są moje spostrzeżenia na temat danej zawodniczki i czego możemy się spodziewać. No dobrze, to zaczynamy. Kolejność, którą Wam przedstawię, jest alfabetyczna po imionach, <laughs> więc to nie jest ranking, to jest po prostu przedstawienie Wam zawodniczek. Pierwszą naszą uczestniczką będzie Anna Maciejczyk. Pochodzi z Wieliczki. O sobie napisała mi: wędkuję od niedawna, ale z każdym wyjazdem cieszy mnie to coraz bardziej. Jestem wytrwała w dążeniu do celu. Kobieta jest dobrą wędkarką, ponieważ jest cierpliwa. Mądre słowa. Natomiast mój komentarz do tej osoby i co mogę Wam powiedzieć. Jest z okolicy i zna tą wodę. Ma mnóstwo znajomych, pochodzi z Wieliczki, więc wie skąd, więc ma blisko na Kuter. Ma mnóstwo znajomych, którzy również tam wędkują, ma możliwość dobrze znać wodę. Wędkarsko jest opanowana, bardzo fajnie wędkuje, widziałem to na żywo. Jest również słuchaczką Ryby Mają Głos i to nie od wcale tak krótkiego czasu, więc dodatkowe u nas plusy. <laughs> Ja myślę, że bardzo fajnie, że do nas dołączyła i jest jedną z tych osób, która dołączyła do nas po właśnie odezwie na Ryby Mają Głos, że jeszcze mamy wolne miejsca i właśnie została w ten sposób wybrana. Cieszę się bardzo i zapraszam. Drugą uczestniczką jest Anita Kruszwicka. Pochodzi z Jarocina. O sobie napisała: 31 lat, zakochana w wędkarstwie. Wędkarską pasję rozwijali we mnie dziadkowie i rodzice od najmłodszych lat. Od 2018 roku wychowanka Jarocińskiego Klubu Wędkarstwa Sportowego Jarfisz.
Prywatnie szczęśliwa żona na pełen etat, prowadząca rodzinny biznes. Kobieta jest dobrą wędkarką, ponieważ pomimo swojej delikatności i wrażliwości chętnie podnosi rękawice, by rywalizować w męskim gronie o wędkarskie tytuły. No, nie jesteś jedyna, która to robi. <laughs> I cieszy to bardzo, że do nas dołączyłaś. Natomiast z mojego punktu widzenia, co ja o niej znalazłem w sieci i skąd ją znam. Prowadzi blog osobisty na Facebooku Fishing with Płotka. Z tego, co znalazłem, poświęcała się wiele lat wędkarstwu spławikowemu. Jest w zespole, w teamie Genloga i tam razem walczą teamowo w różnych zawodach. Również widzę i tak mi się wydaje, że od jakiegoś czasu dłuższego zainteresowała się feederem i zaczyna się mocno rozwijać w tym temacie. Na jej blogu możecie znaleźć mnóstwo zdjęć z dużą ilością ryb, więc wydaje mi się, że dużo czasu spędza nad wodą. Nie boi się wyzwań i to widać właśnie po relacjach i z zawodów, i z kontaktu na Messengerze czy telefonicznego. Chłonie wiedzę jak gąbka, co widać po prostu właśnie po postępach gdzieś tam, które znalazłem. No i cóż, poznałem ją tak naprawdę na profilu i znalazłem ją na profilu innej z uczestniczek, Marceliny, która o niej wspomniała. I to jakby fajnie, że o sobie mówicie, dziewczyny, dzięki temu miałem jak do was dotrzeć. Witaj na pokładzie, Anita. Cóż mamy dalej? Następną naszą kandydatką i naszą zawodniczką jest Anna Grzegorzewska, reprezentantka z Przemyśla. O sobie napisała: przygodę z wędkarstwa zaczęłam 6 lat temu, zaraził mnie mój mąż, który wędkuje od dziecka. Od tamtej pory w wolnych chwilach spędzam czas na rybach, bo to pokochałam. Głównie wędkuję metodą spławikową, ale jak trzeba, to łowię na metod feeder. I tu się zaczyna dość ciekawie, <laughs> bo kilka miesięcy, kiedy rozpocząłem poszukiwania kandydatek właśnie, żeby zaprosić w ogóle na zawody, bo musicie wiedzieć, że mamy tylko 10 zawodniczek, ale ilość telefonów, zaproszeń, które się pojawiły z mojej strony do różnych właśnie kobiet wędkujących, była spora. Tylko niełatwo było się już przebić, bo po pierwsze termin już był dość późny, bo wzięliśmy się za zapraszanie i wymyśliliśmy dopiero imprezę 2 miesiące temu. No ale właśnie, no teraz, żeby już nie rozciągać tematu, napisałem na grupie swoich znajomych, słuchajcie, szukam, mam taką imprezę, może mi ktoś da. No i jeden z moich kolegów napisał, mówi, tu masz numer do męża Ani, zaproś ją. Więc teraz sobie pomyślcie, no miałem zadzwonić do faceta i powiedzieć jej, cześć, wiem, że masz wędkującą żonę, chciałem się z nią umówić na zawody.
Chwilę mi zeszło, zanim <laughs> telefon doszedł do skutku. No ale udało się. Przebrnąłem przez firewall, jakim był mąż. Dostałem kontakt do Ani. Udało mi się ją zaprosić. Ania potwierdziła, że zresztą musiałem troszkę czekać na potwierdzenie, aż wystartuje, ale udało się. Potwierdziła, że będzie. Cieszę się z tego bardzo. I teraz co mogę wam powiedzieć o Ani, jeżeli chodzi o to, jak wędkuje i co wędkuje. No niestety, ja za dużo nie wiem, ale powiem tak, spytałem też kolegów znowu i koledzy mi napisali tak, zna się na rzeczy. No, więc jak koledzy twierdzą, że ją spotkali nad wodą, zna się na rzeczy, to musi być coś na rzeczy. Z drugiej strony inna z naszych zawodniczek, gdy ją zapraszałem, spytała się, a czy Ania będzie na zawodach, bo bardzo bym chciała. No proszę, cieszę się, że obydwie jesteście tutaj. Pozdrawiam cię serdecznie, Marlena. Kolejna kandydatka, Katarzyna Bińczycka. Przyjeżdża do nas z Bełła. Pokręcona i uparta babka. Na co dzień żona i matka pielęgniarka. Nieustannie miłośniczka gór, dorywczo wędkarka. Po prostu Kaśka. A kobieta jest dobrą wędkarką, ponieważ robi dobrą robotę równie jak facet. Dodając jej klasy i szyku. Nie będę dyskutował, jak najbardziej się zgadzam. I jeżeli chodzi o opinię, mąż też twierdzi, że jesteś pokręcona i uparta. No, nie będę z tym dyskutował. Ale mąż... No, wybacz mu. <laughs> I teraz powiem tak. Wiem, że wędkuje, spotkaliśmy się kiedyś nad wodą. Wiem, że na pewno dobrze zna wodę. Sama na niej wędkowała wielokrotnie. Zresztą my poznaliśmy się z Katarzyną właśnie na Kuterporcie. I ma jeszcze super wsparcie w postaci męża, który bywa na tym łowisku mega, mega często. Więc drodzy słuchacze, drodzy uczestniczki, macie tu zawodniczkę, która na pewno zarąbiście zna to łowisko. No dobrze, co mamy dalej? Katarzyna Hanke. Zawodniczka do nas przyjedzie z bardzo wodnego miasta. O dwuliterowej nazwie. Kiedyś tak myślałem, jak byłem małym dzieckiem. I ta nazwa miasta to Łódź. Suchar, znowu suchar, przepraszam. Wędkować zaczęłam 2 lata temu i to przez przypadek. Towarzyszyła mężowi, maniakowi wędkarstwa, tak jak zawsze siedząc na leżaku z książką w ręce. Łukasz musiał na chwilę opuścić stanowisko i wtedy było branie. Niewiele myśląc, złapałam za wędkę i wyciągnęłam swoją pierwszą rybę. Do końca dnia to ja łowiłam, a on grzecznie siedział na leżaku.
I tak się zaczyna prawdziwa pasja. Wędkarstwo wzbudza we mnie wiele pozytywnych emocji. To cudowna odskocznia od codzienności i niesamowity relaks. Kobieta jest dobrą wędkarką, ponieważ ma w sobie nieskończone pokłady cierpliwości. I tu zapewne panowie faktycznie przegrywamy. Kobiety są cierpliwe. Żyjąc z nami, trenują to codziennie. No nie będę ukrywał. Kasiu, i dla mnie jesteś wielką niewiadomą. Ja nie wiem, nie znam, nie mieliśmy okazji się spotkać, nie mieliśmy okazji ani nawet chyba sensownie porozmawiać o wędkarstwie. No i z tego, co patrzę na Facebook, no to na pewno pasję widać i znowu nie będę ukrywał, że jesteś jedną z tych osób, o której wiem tylko właściwie od moich kolegów, którzy powiedzieli, no też wie, co robi. I to jest dziewczyna, która nad wodą dobrze łapie. Więc czekam, by zobaczyć tą pasję i witam w gronie zawodniczek. Klara Małecka to kolejna uczestniczka naszych zawodów. Przyjedzie do nas z Rzeszowa. Jest jedną z tych pań, którą w sumie sam nie wiem, czy przedstawiać. Klara jest kojarzona z marką Robinson. Jest ambasadorką takich marek jak Smart Liner, Fish Surfing oraz Navionics. Zdjęć z rybami i ryb złowionych ma więcej niż jeden z nas i można by jej pozazdrościć tego, bo ja na pewno mam mniej zdjęć z rybami. Podejrzewam, że nad wodą też bywam rzadziej. O wędkarstwie wie dużo, na pewno bardzo dużo. I jej praca jest jej pasją, więc czy jest pracą? Złotą poznam osobiście i podpatrzę, jak wędkuje. Kolejną naszą uczestniczką jest Marlena Matczak, Częstochowa, ryby do siatki. Sorry za suchara. Musiałem. Marlena wysłała mi laborat o sobie, a więc posłuchajmy. Witam. Moja przygoda z wędkarstwem bardzo intensywnie zaczęła się w 2013 roku. Praktycznie pół roku w roku, co weekend jestem na rybach. Wędkuję zarówno w Polsce, jak i za granicą, dzięki czemu uczę się, jak radzić sobie na różnych wodach. Uwielbiam startować w zawodach, daje mi to mega adrenalinę. Bardzo mało mam koleżanek nad wodą, można je policzyć na palcach jednej ręki, ale dzięki tym mistrzostwu grono znacznie się poszerzy, co bardzo mnie cieszy. W końcu będę postrzegana jako kobieta wędkarz, a nie jako baba, której się coś pomyliło i zachciało jej się łowić zamiast stać przy garach. No niestety tak jesteśmy postrzegane przez niektórych facetów. Dopiero wtedy, gdy udowodnimy, ile jesteśmy warte jako zawodniczki, to zaczynają się z nami liczyć. Jedynym facetem, który naprawdę we mnie wierzy od początku do końca, jest mój mąż, a zarazem trener i mentor.
To dzięki niemu dzisiaj tutaj jestem. Dzięki niemu jestem kim jestem. Jest dla mnie mistrzem, u którego mam zaszczyt w dalszym ciągu brać lekcje. Nauczył mnie bardzo dużo ważnych rzeczy. Prawdziwy mistrz jest bardzo skromny, bo jego ryby już nauczyły pokory. Czy powinienem więcej coś mówić? Do wędkowania, moim zdaniem, Marlena podchodzi dokładnie tak samo jak do tej pracy domowej, o którą poprosiłem. A poprosiłem o dwa zdania. No i teraz cóż mam powiedzieć? Zero kompromisów. Z rozmowy z nią dokładnie wie, co robi, musi i robi to tak, jak najbardziej i najlepiej potrafi. I tak samo o tym opowiada, jak będzie wędkować i jak się do tego musi przygotować. Z tego co wiem, mierzyła się wielokrotnie na niejednych zawodach w męskim gronie i no nieraz męskie ega były niszczone i zostawiała je daleko za sobą. By do nas przyjechać, z tego co wiem, zrezygnowała z finału Feeders Club Daiwa, na którym sobie wywalczyła wejście do tego finału, który się będzie odbywał w tym samym terminie, kiedy nasze mistrzostwa, we wcześniejszych eliminacjach. Za co bardzo dziękuję, Marlena. I cóż, cieszę się bardzo, jestem dumny, że do nas dołączyłaś. I kolejna nasza zawodniczka w naszym zacnym gronie, Marcelina Miszkiewicz. Chełmno. Jestem wędkarzem od 6 roku życia. Moją pasję do tego pięknego hobby, jakim jest wędkarstwo, zaraził mnie mój wujek. Zabierał mnie na ryby, uczył i tak zostało do dziś. Nie wyobrażam sobie życia bez ryb, bez uprawniania tej pięknej pasji. Moja ulubiona technika na tą chwilę to klasyk i metoda. Choć serce mi <laughs> skradły także karpiowanie. Czekając na rolkę i to są właśnie te super emocje. Od maja tego roku zaczęłam współpracować z firmą Genlog i postanowiłam nagrywać firmę na YouTubie. Pokochałam to robić i nagrywać, chcę się rozwijać i dalej działać, zatem prowadzę blog na FB i grupę. Mam 25 lat. I tu faktycznie mój komentarz. Znalazłem ją na FB, przeszukując profile faktycznie producentów i znalazłem informację o niej na profilu Genloga, przygotowując się do któregoś z RMG Newsów. Napisałem do niej na <laughs> Messengerze zaproszenie i czekałem na odpowiedź. No i następnego dnia znów lekko się przypomniałem. No i ów, odezwała się, jak się później okazało, Marcelina pomyślała, że ją wkręcam. Trochę się nie dziwię. Co mogę powiedzieć z tego kontaktu, który z nią miałem? No jest nieobliczalna. To jest zawodniczka, która wyrzuca z siebie taką ilość informacji i taką chłonie wiedzę i tak zarazem jak się ogląda jej filmy, eksploduje właściwie tym, co robi, że moim zdaniem to jest taki, na tych zawodach to jest taki no, czarny koń, nieobliczalny. Tu wszystko się może zdarzyć.
No i tyle z mojego komentarza. Renata Broda przyjeżdża do nas do Oświęcimia. Określa się lwicą Fidera. Jestem doskonałym przykładem na to, że życie zaczyna się po 40. Wierszyk o moim wędkarskiej przygodzie już wrzuciłam. Tam jest wszystko o początkach mojego wędkowania. I teraz mój komentarz. Ja nie wrzucę wam tego wierszyka, bo postanowiłem zacytować wam inny post, który się pojawił u niej na fejsie, w którymś z jej postów. I chyba myślę, że on mówi więcej niż wierszyk o początku wędkowania. I słuchajcie, zerknęłam dziś w kalendarz z naszymi planami wędkarskimi na najbliższe pół roku. Wychodzi na to, że do października, wliczając w to urlop, mamy 2 weekendy bez zawodów na ten moment. Bo znając Pawła na bank, coś tam jeszcze wypadnie. Przydałby się zmieniać czasu od Hermiony. Zdecydowanie nie mam zdolności odhaczyć swojej obecności tam, gdzie jeszcze byśmy chcieli powalczyć. No, więc mamy zawodniczkę, która jest ciągle nad wodą. I to odzwierciedla również kontakt z Renatą mój, bardzo rzeczowa, dużo wiedzy. Dorzucę jeszcze jedno wspomnienie w momencie, kiedy przygotowywałem się do zawodów i też zbierałem listę pomysłów na zawodniczki. To jest taka anegdota z rozmowy. Zadzwoniłem do Mateusza Przebiędy i opowiadam mu o zawodach, że będę takie organizował i czy przypadkiem nie ma jakiejś dziewczyny do polecenia na takie zawody, żeby była kolejna zawodniczka. A on, a dzwoniłeś do Renaty? Do jakiej Renaty? No do Renaty Brody. No i nie ukrywam, nie zdążyłem zadzwonić, dlatego że Renata zgłosiła się sama pod postem, że chce wystartować i witamy na pokładzie. Cieszę się bardzo, że do nas dołączyłaś. No, myślę, że emocje zaczynają coraz być większe. I ostatnia zawodniczka naszych zawodów, Roxana Gębska z Dębna. Roxana napisała bardzo krótko o sobie. Każda kobieta jest dobrą wędkarką, ponieważ nasz wiek czy nasza płeć nie ma prawa stanąć nam na naszej drodze do pasji. Krótko i na temat. A muszę wam powiedzieć, że powiedziała to i napisała do mnie osoba, która jest najmłodsza w całym gronie zawodniczek. I myślę, że słowa są mega dojrzałe.
I mam wrażenie, że wędkarsko jest również na podobnym poziomie tego, co robi. I mimo że jest najmłodsza, nie dajcie się zwieść pozorom. To jest dziewczyna, którą widziałem nad wodą, jak wędkuje. Znam jej PB i wielu facetów mogłoby pozazdrościć. Moje PB w karpiu jest mniejsze niż to, co ona osobiście sama wyciągnęła. Dobrze sobie sama radzi nad wodą, myśli, ma swoje taktyki, ma swoje pomysły, wie, co robi. Poznaliśmy się zresztą nad wodą na jednym z zawodów, gdzie co prawda ona nie startowała i poznaliśmy się w śmiesznej sytuacji, kiedy ja namawiałem Agatę, zakochanej w wędkarstwie, <laughs> Agatę, która niestety nie może do nas dołączyć w tym roku na zawodach. Rozumiem to i dziękuję bardzo w ogóle, że starałaś się zrobić wszystko, żeby z nami być, ale faktycznie są rzeczy ważne i ważniejsze w życiu i jeszcze raz dziękuję po prostu, że starałaś się bardzo do nas dołączyć. No i przysłuchiwała się tej rozmowie naszej razem z Agatą właśnie Roxy. No i skończyliśmy rozmowę i w tym momencie Roxy pewnym krokiem, wcale nie drżącym głosem mówi, a ja mogę? No i po tym ja wcale, co? No oczywiście, że możesz. I tak sobie pomyślałem, czemu nie? I w ten sposób Roxana dołączyła do nas, do zespołu 10 zawodniczek, które wystartują w pierwszych kobiecych mistrzostwach Method Feeder, które odbędą się na Kuterporcie. Cieszę się bardzo, że ta impreza dojdzie do skutku. Cieszę się bardzo, że udało nam się zebrać tak bardzo fajne grono dziewczyn, z którymi mam kontakt i chylę czoła za poczucie humoru, wiedzę, którą już sypiacie jeszcze przed zawodami i emocje, którymi mnie obdarzacie codziennie w komunikacji z wami. Nie możemy się doczekać, aż się pojawicie na łowisku. Drodzy słuchacze, ja mam bardzo wielką prośbę. Kibicujcie im, dajcie nam znać pod filmem, komu kibicujecie, dawajcie nam znać, jak możecie, udostępnijcie ten materiał. Niech świat zobaczy pierwsze 10 dziewczyn, które będą uczestniczyć w tym wydarzeniu. A ja dziękuję wam dzisiaj. Ryby mają głos. Tomek, do zobaczenia. 4 września, Kuterport.